No i drugi półfinał. Eee, lecimy. Siódemka. Hmm. Barwa jasno-złota. Słodowy. I kukurydzia i D M S. D M S albo jakaś inna siarka. Nieprzyjemny. Lekki, mokry karton. <laughs> E, ósemka. Jasno-żółty, taki no, słomkowy, no może nie słomkowy. No tak, w tym, w tym świetle, w tym szkle to pewnie będzie słomkowy. Ua, szampon. W tamtym piwie miałem też szampon, którym jednym, więc bym obstawił, że to może być to samo, nie? Uj, czosnek jakiś. D M S, czosnek. No, wyraźnie czosnkowa nuta. To jest D M S jak szlak. Też taka nuta mm, szamponu. Owocowy trochę. No, owocowy. Dziesiątka. Owocowy, zielone jabłko. Zdecydowanie zielone jabłko, czyli aldehyd octowy. To jest młode piwo. Bardzo jabłkowy. Trochę inaczej niż tamto, ale... Mhm. Słodowy. Lekka siarka. Ale jakiego pochodzenia?
No i znowu nie ma tego winowajcy, tego, tego mocnego aromatu skunksowego. Tutaj diacetyl. Taka barwa. Dwunastka. Diacetyl. No nie jest za przyjemnie. Diacetyl, lekki czosnek. Generalnie te nuty siarkowe w, mogą to też być nuty nasłonecznienia, dlatego że w, y, taką wielką grupą tych y, aromatów siarkowych są merkaptany. I właśnie to jest aromat nasłoneczniony, czyli skunksowy, to jest merkaptan też. No dobra, próbujemy tą dwunastkę. No, lekkie, owocowe, ale w, w sumie przyjemne. One wszystkie mają bardzo mały aromat, bardzo słaby aromat. Więc jeżeli mówię, że nawet czuję lekką siarkę, to to nie musi dyskwalifikować tego piwa, zwłaszcza że na przykład w niemieckim pilsie siarka taka zapałczana jest dopuszczalna. No, nawet jakiś chmiel poczułem. Dwunastka raczej przejdzie do finału. No, tu jest właśnie taka zapałczana siarka teraz. Normalnie jakby, jakbym po prostu zapalić i w tym momencie jak ona się tak rozpala, tak pachnie siarką. To jest jedenastka. Lekko kartonowe jest w smaku, ale też jest to w miarę do wypicia. Dziesiątka. Dziesiątce D M S-u nie pisałem. Taka lekka kukurydza jakby była. Też jest takie jabłkowe. Może to jest ta perła. Jabłkowe. Puste, bardzo puste. Dziewiątka. No straszny szampon, no straszny szampon po prostu. Pustka. Dziewiątka to jest pustka.
Szampon, czyli nuty kwiatowe. Kwiatowe one to raczej nie jest geraniol, czyli związek pochodzący od chmielu, tylko raczej, e, raczej jakieś e, estry względnie. No i lekki, lekki czosnek też. Lekka siarka. Tragedii nie ma, ale puste, bardzo puste takie w smaku, nudne. To jest też bardzo szamponowe. Może być chmiel. No, goryczka jest. Jest goryczka, normalnie, najwyższa z tych wszystkich. Co prawda za jasne na Urquella, bo po Urquellu się spodziewałem na goryczki mocnej. No ale ten aromat szamponowy nie jest za dobry. Za to D M S-u już nie czuję. Ten D M S to może być właśnie skunks, czyli niekoniecznie D M S. O, jest, jest czosnek jak cholera. Siódemka. Owocowy taki. Nie najgorszy. Hmm. Powiem tak. Dziesiątka odpada. Za to jabłko. Hm. A dziewiątka? Nie, dziewiątka odpada. Tutaj trochę jakby był bardziej wyrównany poziom w tej drugiej szóstce. No bo tu na przykład się pojawił no diacetyl. No ale ma goryczkę. Jest goryczka jakaś, to którejś z tych czeskich pewnie. Mm. <laughs> No. Nie ma takiej szóstki jak wtedy się wyróżniała. Czekajcie, jedenastka. Dziesiątka. Puste jest strasznie. Dobra, dziesiątka wypadł. Dziewiątka. Wysokie nasycenie.
Ósemka. No, słaby ten aromat. Znaczy słaby w sensie nieprzyjemny. Karton. Dobra, ósemka do piachu. Siódemka. Ten diacetyl wyłazi coraz mocniej wraz z ogrzewaniem, to logiczne. No, nieprzyjemne, nieprzyjemny jest ten diacetyl. Bardziej wyrównany poziom, ale w tym półfinale to ja zwycięzcy nie widzę. Ciekawe jak wyjdzie, bo będą piwa przekodowane, więc nie będę wiedział, jakie miały kody. Dobra, niech tak będzie. Siódemka, dziewiątka i jedenastka do finału. Dołączają do jedynki, czwórki i szóstki. I za chwilę grande finale.